Jestem ciekawy, ile osób będzie za nim tęsknić, więc zróbmy tak. Jeśli będzie ci go brakować, zostaw łapkę w górę, a jeśli nie, to zostaw łapkę w dół. Dowiedziałem się o tym około pięciu tygodni temu, ale wolałem zaczekać i upewnić się, czy na pewno odchodzi. Wiecie sami, że przed sezonem zawsze jest mowa o jakichś odejściach, zdradach i tak dalej. Info mam potwierdzone przez samego zainteresowanego. Nawet dowiedziałem się, dlaczego odszedł. Zapewne pamiętacie, jak kiedyś mówiłem tylko, że ktoś odejdzie i szluz, koniec filmu. Teraz postanowiłem przygotować się do tego filmu i poszperać tu i ówdzie. Przejdźmy do meritum tego odcinka. W serialu dziewiętnaście plus odchodzi Łukasz Pawlak, który wcielił się w postać Janka. Ja dowiedziałem się o tym dość przypadkowo, bo od kolegi. A skąd on o tym się dowiedział? Łukasz zrobił Q and A na Instagramie i ktoś się zapytał, co z postacią Janka. Na to niestety odpowiedział, że Janek poszedł na emeryturę i już go nie zobaczymy. W sumie było to do przewidzenia, że odejdzie, bo jakoś Monika Zarzycka nie jest główną bohaterką, a nowy wątek Jasiu, dziecko i Monika nie byłby ciekawy dla większości widzów. Osobiście uważam, że ten wątek byłby ciekawy ze względu na to, jak jego postać podejdzie do ojcostwa i czy dalej będzie słuchać się mamusi. Z drugiej strony wiemy, że Arek zamknie firmę i będzie miał nową pracę. Co za tym idzie, rodzina Zarzyckich zniknie z serialu. Jeśli aktorka, która wciela się w postać Moniki, będzie chciała grać lub reżyserka zechce, żeby nadal grała, to zawsze mogą wyjaśnić odejście Janka wyjazdem do Włoch. Dlaczego Łukasz odszedł? Z moich ustaleń wynika, że rola Janka po prostu się zakończyła. Nigdy nie był głównym bohaterem w serialu dziewiętnaście plus, więc zakończyli wątek Moniki i Janka ciążą, a później ich pogodzeniem, choć myślałem, że będzie jakaś kontynuacja ich wątku. Będziecie tęsknić za Jankiem?